Hej, witajcie wszyscy, z tej strony Morwin, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w The Forest, czyli serii, w której staramy się przeżyć na wyspie opanowanej przez kanibali. I jak widzicie, jesteśmy troszeczkę w innym miejscu, z jednego głównego powodu wyszedł update, wersja trzecia już gry, przez co po prostu musieliśmy się przenieść yy, w to miejsce. To jak wygląda nasz obóz mniej więcej, mamy ognisko już takie podstawowe, jako taki mur. Ym, przepraszam z góry, że tak długo nie było tych filmów, ale po prostu chciałem ogarnąć jako tako tutaj wszystko. Tutaj niestety nie znikają te widmowe bariery w tej wersji, z tego co zauważyłem. I no tak jakby, nie wiem, jeśli macie jakiś pomysł na jej usunięcie, to mówcie. Odnośnie tego, co wprowadzili w tym update'cie, to tak, wprowadzili tak zwany pedometr, czyli po prostu coś, co liczy nam kroki, które zrobiliśmy do dnia dzisiejszego. Mi troszeczkę tych kroków chyba zabrało, bo to niemożliwe, żebym miał sto, tylko sto czterdzieści cztery kroki. Chyba że po prostu to jest tego danego dnia, to, to bym się zgodził. Ym, yy, w tym momencie dodali po pierwsze to, co jest chyba takim... Fajnie. Fajnym, to jest, to jest takim, czy fajnym, no raczej chyba wymaganą rzeczą, jest to, że dodali zapisywanie się tego ekwipunku tutaj. Bo on do tej pory się nie zapisywał, w tym momencie zaczął się zapisywać. I no to powiem tak, troszeczkę ułatwia rozgrywkę. Co tu jeszcze dodali? Na pewno dodali randomowe, jak widzicie, gdzie jest łódka? Gdzie jest łódka? Nie, łódki nie ma. Otóż, moi drodzy, łódka jest teraz randomowo respiona. Myślę, że zbyt dużo ludzi, że tak powiem, yy, chowało się na tej łódce, tak jak ja zresztą przez pierwsze odcinki. I no, troszeczkę to ułatwiało jednak rozgrywkę, ale yy, już w tym momencie nie można tak, po prostu trzeba tej łódki szukać. Z reguły respi się ona albo za tymi skałami, albo w tej mniej więcej zatoczce. Yy, nie widziałem żadnych innych respów. Yy, od razu mówię, bo przeszukiwałem sobie troszeczkę tutaj yy, wyspę yy, i co, co odkryłem, nie wiem, czy o tym wiedzieliście, że mamy do dyspozycji w tym momencie, z tego co wiem, około połowę wyspy, yy, ponieważ druga połowa po prostu jest tak, napisane jest, że ten, ten obszar yy, będzie, że tak powiem, dostępny w następnych buildach. A co to za wesoła gromadka mi się tam pojawiła? Turystów. Ym, Płoncie, ty jeden.
Co, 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 co to biegniesz w moją stronę? Kto ci pozwolił? Ehm, dobra, jeśli nawet przeżyją, to zaraz ich potraktujemy moim ulubionym przyjacielem, czyli Dzidą. Jednak nie trzeba będzie ich tak traktować. Jednak, no, jesteśmy w krwi, jestem ciekaw dlaczego. Um, umyjmy się tutaj, dobra. Co y, tutaj jest? No, dźgaj tą. Troszeczkę nadal topornie się jednak te graty z tych yy, zbiera, z tego, tych, nie no, to nie są skrzynki. To jest tych yy, na walizek. No ale to trudno się mówi. Hmm. Dlaczego jest nadal pokryty krwią? Już nie. Dobra. Yy, jaki, moi drodzy, plan jest na dzień dzisiejszy? Na, na, znaczy no, na ten odcinek, na dzień. Jest, yy, po pierwsze chciałem sobie... No, przepraszam bardzo, ale co to za jakieś turysty to mi łażą? Ja nie chcę takich turystów. Dobra. Yy, plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że chciałem sobie yy, ogarnąć yy, ten log cabin. Tak. Yy, tylko do tej pory nie wyczaiłem jeszcze, gdzie go sobie postawię. Także mi się też on... Nie wiem, czy on się niszczy, jeśli go postawimy w wodzie. Oj, tu źle poszedłem. Ym, tak, wiem, że tu jest dziura, ale nie, po, nie mogą tutaj wejść. Próbowałem już, testowałem, tutaj kanibale nie są w stanie tutaj wejść. Ym, może sobie ten domek postawimy gdzieś tutaj. Tak mi się przynajmniej wydaje, że gdzieś tutaj chciałem go sobie postawić. No i po prostu, o, już jestem głodny, no dobra. Ym, to nie wiem, czy mam jakiegoś batona, mam jakiegoś batona na chwilę, no to można sobie go zjeść. I na dzień dzisiaj, i na dzień dzisiejszy to jest plan na tyle. No ja ten i tak myślę, że tego domku nie skończę dzisiaj. No po prostu powoli doprowadzają mnie do szału te łajzy, co mi tu biegają. Zwiększyli, mam wrażenie, ilość kanibali w tej wersji, to tak mi się przynajmniej wydaje, że jest ich więcej, albo po prostu ja mam późniejsze dni i dlatego tak ten, no pójdziemy sobie z tamtej strony, będzie szybciej, będzie nosić te kłody, może przynajmniej będą spadały na dół. Na dzień dzisiejszy, a, no, powtarzam się, wiem. Chciałem wam dzisiaj jeszcze powiedzieć też także dwie historie, które jedna przypomniała mi się z powodu, że jakiś czas temu na Facebooku zobaczyłem zdjęcie z ogniska klasowego, bo takowe e, miałem e, po, po zakończeniu roku.
Yy, I po prostu mi się przypomina historia, więc zacznę od właśnie od tej. Yy, jak opowiadałem wam, myślę, pamiętacie, yy, w którymś tam Q and A, że zacząłem nagrywać dlatego, że po prostu chciałem mieć, spróbować być kimś innym, że tak powiem. Było to około, jak mówię, trzeciej, trzeciej klasie podstawówki. Yy, nie byłem ładny, byłem raczej gruby, znaczy no gruby, no troszeczkę nadwagi miałem i byłem taki no z twarzy pulchny dość. I kiedy poszedłem do czwartej klasy, bo u mnie bynajmniej w szkole czwarta klasa równała się zmiana y, bloku, że tak powiem, tak zwanego bloku, nie wiem jak to tak się y, mówi y, tak profesjonalnie. W razie poszedłem do innej sali, że tak powiem. Y, I tak się złożyło, że wylądowałem na, obok sali y, rok starszej klasy. Klasy piątej. W, tak, w tamtej klasie był pewien chłopak, który w sumie od początku zaczął mi dokuczać w sposób taki, że no wiecie, no taką miałem urodę, yy, a przez pulchność po prostu tak, że miałem... Yy, wrażenie było, że miałem skośne oczy. One troszeczkę skośne były, więc nie dziwię się temu troszeczkę. Yy, I zaczął mi, tak powiem, no to nazwę to prześladowaniem, dokuczać, że Chińczyk, Chińczyk łaził za mną na przerwie. Raz była nawet sytuacja, że a no i inny mówił, też się zaczęli ze mnie śmiać. Znaczy, niektórzy na to, to olewali, a niektórzy rzeczywiście, tak powiem, yy, też zaczęli mi dokuczać, mimo wcześniej mnie widzieli, ale no jakby, że tak powiem, reakcja, reak-, zachowania grupowe, tak? Ym, I, no i tak, no i była nawet sytuacja, że nie mogłem swobodnie pójść do toalety, bo e, czekała na mnie tam wesoła gromadka śmiejąca się ze mnie. Yy, I z tego co pamiętam, z czasem, no, wiecie, no zaczęło to, przestało być to śmieszne, że tak powiem. No więc yy, nic nie idzie, nic nie idzie. No więc ja w końcu ostatecznie, yy, oj, po długim okresie czasu, naprawdę, po długim, yy, trz-, nie pamiętam dokładnie ile, ale chyba około nawet, nie wiem, dwa miesiące, no półtora, długo, późno to powiedziałem, nie wiem dlaczego w gruncie rzeczy, ale powiedziałem późno o tym, tym, no i tym, że prześladują mnie, że tak powiem, że mnie, yy, no, dokuczają mi, o. No i chyba skończyło, sk-, pamiętam, skończyło się tym, że y, chłopak y, wylądował u, y, wycho-, znaczy, wylądował, no, za, moja pani wychowawczyni zaprosiła go na w-, y, lekcję, y, na godzinę wychowawczą, o, tak to się mówi. Y, I musiał po prostu mnie przeprosić przy całej klasie. I tak w gruncie rzeczy, tak się chyba to zakończyło. Nie wiem, czy jakieś wy-, wyciągnęła jego wychowawczyni z tego jakieś wnioski. Raczej chyba nie.
Znaczy, nie, no przynajmniej ja nic o, tak, nic o tym nie słyszałem. I moje takie dla was y, pytanie, jeśli macie ochotę, to możecie y, napisać w komentarzu, co myślicie na temat właśnie, y, może nie tyle dyskryminacji, co dokuczaniu w szkole, czy ogólnie na po prostu na tle, y, może nie tyle, no po prostu wyglądu, po prostu wyglądu, może już nie tyle na temat koloru skóry, ale na temat ogólnie wyglądu, ewentualnie otyłości. Yy, tak ogólnie, taka, taki, yy, jeśli macie ochotę, to możecie w takowej taką dyskusji wziąć udział. Yy, ile nam tego zostało? Hmm, jeszcze tylko siedemdziesiąt parę. Nie, trochę mniej, ale no. Dobra, pójdę sobie teraz tylko coś ym, upichcę. Yy, mam nadzieję, że tu się jeszcze ognisko pali, no to ja sobie upiekę jaszczurkę. Tak, będę jadł jaszczurki. Ym, troszeczkę ściszyłem grę, ona może być trochę za cicho, ale po prostu mnie nie było. Dlaczego też tak późno? Bo ostatnie nagranie po prostu nagrało się w ten sposób, że absolutnie nic nie byliście w stanie usłyszeć. Ja troszeczkę podciągnąłem yy, głośniej Blue Yeti i w tym momencie... Dawno nie padało. Yy, I w tym momencie ona jest troszeczkę głośniej, więc może też słychać być mój komputer, ale to... No mówię, ta gra jest jeszcze w wersji alfa i też czasami te ściszanie tych dźwięków, no, nie jest takie yy, genialne. Okej. Stoi, strasznie grube to drzewo było. O, uwaliłem się w błocie. No dobrze. Może będę mniej zauważalny. I do tej pory nie znalazłem zastosowania dla piłki. Umyje się trudność mój. Mhm, fajnie. Fajnie, że to z tym poszedłem tu, a druga rzecz, fajnie, że mi się to spaliło. Super. Dobra, czyli niestety mm, jedyną opcją w tym momencie na znalezienie jedzenia jest polowanie na walizki. Pinsy. No pro, proszę, jakiegoś batona, no o, jest baton. Jest przycisk. No co jest, no. Dobra. O, tu jeszcze jedną sobie tą walizkę we, weźmiemy tak, żeby mieć w miarę pełny ten głód. Yy, no, zbierz się.
Zaraz przejdę mniej więcej do drugiej historii, y, którą w-, no, też jest mniej więcej z podobnego okresu, może troszeczkę, y, wcześniej miała miejsce. Y, zaraz, no poproszę jednego batona i będę zadowolony. Okej. Y, teraz myślę, że wybiorę się tutaj i poszukam, ym, jakiegoś jedzenia. Gdzieś jest środek dnia. Mam nadzieję, że to jakaś, jakiś królik albo jakaś jaszczurka sobie będzie chodziła. Przy okazji sobie zbiorę tę kłodę. Mm, tutaj o... No niestety to nie są jadalne jagody. To są niestety trujące. Są ciemne. Wręcz czarne. To takie są niejadalne. Tego się przynajmniej zdążyłem nauczyć podczas grania w The Forest. A druga historia to jest mniej więcej, powiedzmy, że zwią-, no już nie związana raczej ze szkołą, raczej związana z, wy-, wycieczkami moimi. Kiedy byłem w, notabene chyba to był dwa tysiące ósmy rok, tak mi się przynajmniej wydaje. Ym, mówię tutaj w, w okolicach, ym, na północ, y, od Lublina, y, nie, źle mówię, to nie jest na północ Lublina, to jest na wschód. Przepraszam, na wschód. Yy, miejsce w, we Włodawie, we Włodawie jest takie, y, jezioro, y, nazywane, y, Białym. Po, po prostu tutaj wody, że jest czysta i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tam jakiś pan wesoły biegnie. Ym, było gdzieś tak, nie pamiętam dokładnie, ale było, było, było godzinę chyba tak szesnastej. Czy, tak, już było po południu w każdym razie. Siedzieliśmy sobie nad, ym, wodą na plaży, takim ocienionym miejscu, bo ja nie z-, znaczy no, nie mogłem w tamtym okresie, że tak powiem, za bardzo się opalać, więc siedzieliśmy w zacienionym miejscu. Ym, I, yy, dobrze, dobrze mówię, to zacienione miejsce było. I w, w pewnym momencie, yy, tak dobrze pamiętam, że prawdopodobnie, yy, tak, dobrze mówię, yy, mama wskazała tam gdzieś na horyzoncie, po drugiej stronie jeziora w każdym razie zaczęło się robić yy, ciemno, czyli po prostu zaczęło, że tak powiem, yy, yy, trochę Chmury zaczęły się po prostu ciemno zbierać, no takie już bu-, burzowe. No i mama powiedziała, że zaraz zaczną, yy, pioruny w jezioro uderzać, no bo wiadomo, jezioro najlepszy piorunochron. No więc zaczęliśmy się powoli zbierać do domu. I nie wiem, ile mogło to trwać, może z dziesięć minut, to chmura zaczęła się zbliżać, tak, dość szybko, bo to wiadomo, chmury burzowe, wiatr, no to troszeczkę te chmury szybciej lecą. Poczekajcie, mi się tutaj postać zmęczyła. Okej, dobra. Ym... No i mówię, ze-, zebraliśmy się tam i poszliśmy, yy, już w kierunku, że tak powiem, pensjonatu. Ym... No i jeszcze tam, mówię, ja miałem okres ogólnie takiej pasji na zapiekanki, te, te robione tam, y, tam na miejscu i ogólnie jak zwykle poprosiłem mamę, że mi zapiekankę takową kupiła. No i jak mówię, no i to ile zapiekanka się mniej więcej, y, robi, tak około pięć minut, to powiedzmy, następne pięć minut minęło i nagle na początku była cisza, że tak powiem, i nagle zaczął, zerwał się wiatr i to taki wiatr, że na naprawdę można było się go uznać, że tak powiem właśnie, że mówię, że się właśnie zaczęła burza, a w gruncie rzeczy no chmury były w miarę daleko. E, zerwał się wiatr, zaczął, yy, zacin-, no, zaczął powoli lać deszcz i powiem wam, że no ten, jak mówię, wiatr był dość ostry. Ma tu żadnych kamieni? Nie ma, dobra. Ym, myślałem, że patykiem uderzam w to drzewo. Poszliśmy do... Wesz, no, z-, ja zostawiłem to zapiekankę, no bo wiadomo, jak burza, no to nie można zostać na, na zewnątrz. Poszliśmy, weszliśmy do, yy, no, budynku, tak powiem. Weszliśmy do pokoju i dosłownie w momencie, kiedy weszliśmy do pokoju, wywaliło korki. Gdzie to, w którą stronę to drzewo się przewróci? W tą, dobra. Wywaliło korki. Przypomniało mi się ta historia dlatego właśnie, że, yy, taka pogoda w tym The Forest jest ogólnie za oknem też taka w miarę burzowa. Yy, wywaliło korki i na zewnątrz zerwał się taki wiatr, siwo się zrobiło od ilości deszczu, od, ym, no, w gruncie rzeczy od, od deszczu, od wiatru. No, głównie od deszczu. Drzewa, tak się składało, że mieliśmy drzewa tuż przed oknem. Drzewa łamały się dosłownie jak zapałki. To były sosny, nie były to takie małe sosny, no to powiedzmy gdzieś, o, takie właśnie drzewa powiedzmy, jak tutaj w The Forest, tak mi się skojarzyło. I powiem wam, że coś potrwało to tam może, nie wiem, z piętnaście minut. Yy, I powiem wam, że co się okazało, kiedy, yy, jakiś czas, jakiś czas później, yy, że tak powiem, yy, tam poczytaliśmy o tej, ten, okazało się, że to, co tam było, to wcale nie była burza, lecz było to, była to trąba powietrzna.
Która nie trwała długo, ale właśnie te łamanie się drzew, właśnie te łamane, złamane drzewa właśnie były tego efektem. Tak powiedzmy, że ja się tym troszeczkę bardziej interesuję, to z tego co się orientuję, to możecie albo nie, to już się ciemno robi, już się ciemno robi. To tornado oznacza się w skali tak zwanej Fujity. Tych jednostek, to powiem, jest pięć. Z reguły, no oczywiście najmniejsze są też, tak powiem, naj, najsłabsze. To akurat było, no to jedno z tych najsłabszych, aczkolwiek wrażenia, że tak powiem, zostały mi do dnia dzisiejszego, że tak powiem. Potem nie mieliśmy prądu przez trzy dni, chodziliśmy po wodę do jeziora. Ale w gruncie rzeczy do tej pory moje, z, z, głównie zapamiętałem z tego wyjazdu właśnie y, to tornado. Więc moi drodzy, dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Troszeczkę więcej w tym odcinku gadałem. Chciałem, żebyś po, żebyście po prostu, yy, żebyście nie nudzili się. Mam nadzieję, że się nie nudziliście. Troszeczkę mogę mieć taki dziwny głos, ale coś mi się z głosem dzieje. I do żadne kanibale, więc dziękuję za odcinek i do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Hej!